Nazywam się Halina Olejniczak. Razem z Markiem Góreckim w ramach Inkubatora Inicjatyw organizowanym przez Stowarzyszenie wARTko zrealizowaliśmy projekt pod tytułem Narciarski Walentynkowy Bieg Parami. Sporo ludzi się zgłosiło do tego na zawody, byli ludzie w różnym wieku, nawet fajne pomysły, bo dużo ludzi tam właśnie przebierało się, jakieś tam wspólne elementy. Fajna zabawa, myślę, że wszyscy wyjechali bardzo zadowoleni. No o, jeszcze ciekawostkę powiem, że nawet mieliśmy parę, która specjalnie przyjechała tutaj na te zawody, żeby się zaręczyć i to też się stało. Udało nam się zaangażować sporo ludzi, i nie tylko z naszego stowarzyszenia, ale i innych mieszkańców. Nasze zawody były wyjątkowe. Każda para wyjechała z prezentem. Udało się właśnie pozyskać bardzo dużo sponsorów. Ludzie chętnie dali pobyty w pensjonatach, kolacje, upominki takie rzeczowe. Naprawdę no, wszystkie pary wyjechały z prezencikiem. Oprócz tego każda para dostała pakiet startowy, w którym była właśnie zrobiona kanapka własnoręcznie, serduszko, ciasteczko, serduszko własnoręcznie przez jedną mieszkanek Kościeliska. Nagrody dla zwycięzców były super. Nasza tu miejscowa cukiernia Samanta ufundowała torty w kształcie serca za pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Także to były zawody takie troszkę inne niż wszystkie. <laughs> Bardziej zabawa, ale integracja i myślę, że to nam się w pełni udało. Na pewno będziemy ten pomysł realizować co roku, cyklicznie. Nawet już mamy pomysł, żeby to rozszerzyć, nawet może jakąś wieczorem zabawę zrobić. Pogoda nam sprzyjała, ludzie się świetnie bawili, było bardzo dużo kibiców. Po zawodach była tutaj fajna takie spotkanie towarzyskie tam sobie przy herbatce, przy posiłku. Czas spędzony z młodymi ludźmi, którzy również zostali zakwalifikowani do inkubatora inicjatyw, naładował mnie pozytywną energią, trochę takiego dał powerka do dalszego działania, a przede wszystkim szkolenia, które mieliśmy w ramach tego inkubatora. Sporo wiedzy na pewno wykorzystam z tego w dalszym działaniu w swoim stowarzyszeniu.